Siemanko wszystkim, z tej strony Kłakowskyy i witam was w kolejnym odcinku z Dead Paradise 3. W ostatnim odcinku, pamiętam, kupiliśmy sobie broń i nas dosłownie oskamowali. Jest po prostu super, co nie? No, deathmatchy, tak jak mówiłem, robić nie będziemy. Chyba że na końcu. Misja piąta po prostu. Dalej jesteśmy na naszych, na naszej, no na zimowych górach, bo nie wiem, jak to inaczej określić. Play, musimy defendować nasz konwój. No, tak samo, nie ma tego małego pistolecika, który miał strzelać do tyłu, więc czuję się oszukany strasznie. Chyba że na przykład nie widać go, ale strzela. Uwaga, patrzymy. Nie no, nie ma go po prostu, po prostu go nie ma, nie będę się już oszukiwał. Oszukali nas na pistolet, no dobra. No to grubo, nie? Teraz będę chciał koła kupić sobie, ponieważ koła chyba mamy najmniej ulepszone, no i rakiety też, ale no to koła i rakiety teraz będziemy ulepszać. Dalej bronimy nasz konwój, jedziemy sobie do przodu. Rozwalamy teraz... O kurde, znowu! Drugi raz! Ja myślałem, że tak jakby no wtedy ten boss był na końcu, tak jakby, nie? To myślałem, że on teraz też będzie tylko na tym levelu, który tak jakby wcześniej był na końcu, a teraz był na początku, bo się wracamy. A okazuje się, że on jest znowu. I jak mam przypuszczać to, że będzie jeszcze raz? Chociaż tego już nie wiem, ale tak przypuszczam. Dobra, rozwalim sobie ich tym małym pistoletem naszym. Oj, w ciebie trzeba... A poradziliśmy się sobie z tobą, ale... Ej. Przepraszam bardzo. Okej, dobra. Powiem wam, że ta gra jest, że ta część jest chyba najgorsza ze wszystkich, bo jest dużo bugów, różnych błędów i niedopatrzeń. Na przykład zabranie mi tylniego pistoletu. I ja bym chciał dostać apteczkę. Żeby nie mój ziomek, tylko... Czemu on w ogóle może na przykład przenikać przez tego giganta, a ja nie? Ja muszę... I on mnie przepycha. Dobra, przejeżdżamy sobie przez te pagórki. Może gościu do tyłu pojechać, bo ja potrzebuję apteczki. Ty masz jeszcze dużo życia, ja potrzebuję apteczki, bo jestem obolały. O, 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 o! Dobra, mamy. Kolejna już może być dla niego. Tutaj elegant dostaje. Jedziemy sobie tędy. Worki z... Dokładnie. Ciebie bym chciał rozwalić, ponieważ te gwiazdki zawsze spoko mieć. Cyk. Jedziemy sobie teraz tutaj. I ogólnie też mam wrażenie, że w sumie nie trzeba mieć wszystkich gwiazdek, aby grać te deathmatche, bo pierwszy deathmatch już mamy, a jak zrobimy pierwszy deathmatch, to dostajemy jedną gwiazdkę.
I za ostatni deathmatch potrzebujemy 36 gwiazdek, czyli powiedzmy zrobienie poziomów od 1 do 12 tych normalnych. A te deathmatche to jeszcze jest dodatkowa forma, jak możemy sobie zdobyć gwiazdki, których powiedzmy nie daliśmy rady zdobyć w innych etapach. I to jest też jeden z ratunków, jakbym chciał faktycznie te deathmatche porobić. Ty dostajesz, no to było bardzo bez sensu rakieta, ale trudno. Ty sobie zbierasz apteczkę, teraz ja bym chciał apteczkę. Dobra, umierasz. W ciebie leci rakieta, bo powiedzmy moje życie no może ma wiele do życzenia, może pozostawiać wiele do życzenia w ten sposób. Jego życie zresztą też nie jest super, ma wywalone do tyłu tylnie drzwi. Ja musiał go zabić, dobra. Ja potrzebuję bardziej apteczki mimo wszystko. Tam jest ziomek. Dobra. Mając życia 0, ale się udało. A i kiedyś nadejdzie, mam wrażenie, że kiedyś nadejdzie w tej grze taki level, którego po prostu za nic nie będę mógł przejść. Ale dobra. Wydaje mi się, że potrzebujemy ulepszyć sobie to. Tak jak mówiłem, koła i tak jak też mówiłem, rakiety. I wydaje mi się, że teraz będzie spoko, bo większa wytrzymałość, lepsze kółka, bo tam z nimi też mieliśmy problem. No i rakiety po prostu mieliśmy słabo ulepszone, to też czemu by nie ulepszyć ich jeszcze troszeczkę. Achievement to pewnie jakiś mechanik znowu. Mechanik i armorer. I jeszcze spender, to może nawet coś ulepszyć możemy. Bo dużo tego hajsu strasznie dostaliśmy. Misja szósta, Difficult Descent, taki same, wszystko na razie tak samo jeszcze. Jeszcze nie zmieniamy naszego otoczenia w żaden sposób. Play. I sobie będziemy teraz jechać dalej i próbować jakoś zdobyć te 3 gwiazdki, zarobić kupę hajsu i w ogóle wszystko najlepsze mieć. W zasadzie tutaj koło się praktycznie nie różni od poprzednich, tylko że ma już parę pomiędzy jedną trójką a drugą trójką kół. I ponownie mamy gościa ogromnego. Pomóż mi. Konwój strzela do niego. Konwój strzela do niego w tej chwili, mówię. Czemu konwój w niego nie strzela? W kogo strzela konwój? Co? Konwój by tylko... Co to się stało z nim? Co to się z kolegą tutaj stało? Konwój tylko strzela w tego, co im przeszkadzało. Widzicie, do przodu strzela. A może po prostu może tylko do przodu strzelać? Tak też może być. Po co go od razu osądzać, że jest egoistą i strzela tylko w tylko tych, co tylko jego biją? Może po prostu nie może strzelać do tyłu. Bo źle mu przykręcili pistolet i już nie może tak strzelać. W ogóle zwróciłem uwagę teraz na to, że po tej walce z tym gigantem pierwszym i bossem tym, teraz przed chwilą, mam bardzo, bardzo, bardzo mało życia, więc potrzebuję apteczki. Nie, nie zabierz mi. Wziąłem je, dobra. Właśnie miałem mówić, że potrzebuję apteczki, a akurat apteczka się pojawiła i na szczęście udało mi się ją zebrać, chociaż było blisko, żeby gościu by mi ją zabrał.
Jedziemy sobie dalej, przejeżdżamy, rozwalamy ciebie, rozwalamy ciebie i rozwalamy jeszcze ciebie, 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 wszystkich rozwalamy w zasadzie. Rakiety mamy w razie co, więc jak będzie problem, to możemy strzelać. Teraz będę apteczkę oddała chyba konwojowi mojemu, ponieważ on tego życia, no właśnie przed chwilą chyba dostał takiego hita, który sprawił, że jego karoseria się lekko zmieniła. Zmieniła po prostu, że no, po prostu jest drzwi powyginane i tak dalej. Po prostu wygląda na bardziej zniszczonego. Apteczkę sobie już wziął, kolejna będzie dla mnie. Ty dostajesz od razu rakietę i nawet nic nie mogłeś zrobić. Mamy kolejną gwiazdkę, teraz potrzebujemy zdobyć 7. Teraz już 6. Tam się coś pojawia? Nie. Okej, tutaj mamy aż 3. Tutaj mamy cyk, jeszcze dwóch i będziemy mieć drugą gwiazdkę. Rozwalamy to. Rozwalamy ziomka, rozwalamy ciebie. Wszystko rozwalamy ponownie. Teraz 9, teraz 8, 7. Wydaje mi się, że to jest do zrobienia. 7. Dostał chyba, ale się upewnię jeszcze. A nie dostał. Dobrze, że wróciłem, bo być może to się okaże kluczowe. Chociaż wydaje mi się, że i tak się uda. Ta. Na bank będzie jeszcze dwóch przynajmniej. No, więc nie musiałem go wracać się po niego, ale spoko. To nie ma żadnego znaczenia. Ważne, że się udało wygrać, że nasze życia nie są na takim złym poziomie, jak mogłyby być. I że dojechaliśmy do kolejnego garażu Johna. Dobra, odbieram sobie to za 200. Tutaj możemy sobie ulepszyć broń na maksa. I ponownie jest pistolecik, który strzela do tyłu, aczkolwiek ja już temu nie ufam. Ja jej nie biorę, bo ja i raz mnie już oszukali, to ja, jak było takie powiedzenie, sobie nie przypomnę już, że kto zdradzi raz, zawsze zdradzi. Jakoś tak było? Poprawiajcie mnie w komentarzach, naprawdę. Uuu, jakie koła. Jet Flowsy w ogóle są. A to będzie... O kurde, co to są za rzeczy? Mamy po raz ostatni normalne koła. Dalej to już będą jakieś kosmiczne rzeczy. Dobra. Lamba Driver i rakiety. I Storm Launcher. Dobra. Dobra, lecimy dalej. Impassable Place. I tu mamy... To jest to! Było to też. To też było, pamiętam. Shocker! Nie, nie, ja go pamiętam. Ja nie chcę do niego wracać. I tych też pamiętam, ale no nie. Nawet nie chcę go. Po prostu ten Shocker, pamiętam, on tak denerwował mnie. Dosłownie wjeżdża w ciebie i ty nie możesz nic robić. Ja nawet po prostu nie chcę mieć z nim teraz do czynienia. Oby go, powiedzmy, dopiero się od drugiego levelu pojawiał, bo znając życie się pojawi za sekundę, żeby po prostu mi na złość zrobić. Dobra, o, pomagał mi, czyli może jednak strzelać do tyłu. O, widzisz, jednak jesteś egoistą. Chociaż w sumie Ani egoistą. Nie! Zostaw mnie. Zostaw mnie. Dobra, udało się go pogromić. Bo teraz rozwalamy. O kurde! Ten też chyba był. Nie, ja mam wrażenie, że jakoś łatwo teraz z nimi idzie. Ten poprzedni boss był trudniejszy. Mam wrażenie, że te przeciwnicy są łatwiejsi cały czas. Ja jestem strasznie szybki w ogóle. A chyba silnika teraz nie ulepszałem, chociaż mogę się mylić. Dobra, ty umierasz zaraz. Wy też. Cyk, przejeżdżam tędy. Podjeżdżam tutaj, rozwalam was tutaj. Zostaw mnie. Ej, szok mu nie działa, ojojoj. Nie, Boże, jak ja się przestraszyłem. Nie, to się... Ja słuchawki aż zdjąłem, tak się przestraszyłem. Co to było? I w ogóle czemu przegrałem? Paliwa nie miałem? Czy mi zabili tego? Ja po prostu się prawie popłakałem, nie? Tak się przestraszyłem, że po prostu te słuchawki tak zrzuciłem z siebie i rzuciłem je na klawiaturę. Wiecie co? Teraz to jest prawdziwa gra. Bo to nie jest walka o życie twojego czołga w grze, tylko to jest walka o moje uszy. Jak to łajno jeszcze raz we mnie wiedzie, przysięgam, że ja chyba już naprawdę dostanę jakiegoś ataku. I czemu ten pistolet strzela w dół? Dobra. Oni ciągle z tyłu... Nie, ja po prostu mam traumę, nie? A ja z niego wcześniej żartowałem, że ojojoj. Nie, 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 nie. Boże, wy słyszycie, jaka moja reakcja jest szczera. Wy słyszycie, jaka moja reakcja jest szczera. Ja się poważnie tego boję. To jest takie głośne. Nie, ja nawet na niego rakiet nie użyłam wszystkich, bo ja chcę mieć rakiety na tego szokera, żeby on tylko mnie nie dotknął. Dobra, może jeszcze jedno, ale więcej już nie. Pcham go, żeby ja chcę jeszcze tam tylko gościa zabić, żeby mieć te. Co twórca tej gry miał na myśli, dając tak głośny dźwięk dla tego szoka? W drugiej części to nie było takie głośne. W drugiej części to w ogóle głośne nie było. Po prostu było irytujące pod tym względem, że no wyłącza ci możliwość w ogóle jechania gdzieś. Ale tutaj to jest... Nie, ja będę trzymał sobie... Ja będę trzymał tę myszkę na tym zapauzowaniu, że jak on się do mnie zbliży za bardzo, to żeby zapauzować sobie dźwięki na chwilę wyłączyć. Ja poważnie jestem przerażony. To nie jest, że ja, no głośno, nie chcę słyszeć coś tam, tylko ja się po prostu boję o swój słuch.
Nie! Dobra, udało się, ale czy ten szok faktycznie mu czasami nie działa? Ale już wolę nie żartować z niego. Tak, gościu, twój szok jest potężny. Niekoniecznie pod względem, że wyłącza bronię, chociaż to też, ale... Nawet już nie będę nic mówił po prostu. Ja będę wcześniej po prostu trzymał myszkę jakby na tym kursor, a teraz będę trzymał dosłownie cały czas rękę na myszce prawą, żeby móc szybko to kliknąć. Gościu, zbieraj tą apteczkę. Nikogo nie ma z tyłu. Dobra, może trochę zawsze za szybko zareagowałam, bo to jeszcze nie znaczy nic. Okej. Udało się. Dobra, rozwalam. Jeszcze wszystko jest w porządku. Milusi wiaterek jest. Walczymy z hordą jakichś ziomków, którzy są niefajni. Dobra. To jest po raz pierwszy, jak gram w grę. I nie boję się jej. I po raz pierwszy boję się gry nie dlatego, że jest horrorem. Bo to nie jest gra horror. Ale ja jestem przerażony tej gry. To jest zdecydowanie najgorsza część. W ogóle nie pamiętam, czy kiedyś jakoś bardziej traumatyczną gierkę grałem. Uznam to jako przygotowanie na przyszłość, jakbym miał nagrywać coś, jakiś horror na przykład. I ziomek ginie. Nie damy rady. I będę musiał znowu się z szokami użerać. Nie, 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 nie. <laughs> Ile razy ja mam to powtórzyć? Ten odcinek nie będzie trwał krótko, będzie trwał bardzo długo. Odbiorę sobie to, żebym mógł wszystkie apteczki dawać jemu i nie martwić się o swoje zdrowie. O zdrowie to muszę się swoje psychiczne martwić, jak ten szok jeszcze raz we mnie wjedzie. Dobra. Próbujemy przejechać to. Dobrze, że na kolejnych etapach, że tak powiem, już tego szoka nie będzie. Jakby on miał być z nami do końca, ja bym tego nie zdzierżył po prostu. Nie! To jest takie przerażające. Nie, no ja się boję tej gry. Ja się boję tej gry, to jest jak horror. Ja byłem już... W ogóle czemu to paliwo jest fioletowe? Z jakiego powodu? Zatruli je? Chociaż w sumie... Jak zatruć paliwo? Nie wiem, może, że na przykład wybucha albo coś. Nie wiem, ale no to w sumie bym go nie miał w sobie. Czemu to paliwo jest fioletowe? Wytłumaczy mi to ktoś? Czy paliwo jest naprawdę fioletowe? Czy jest paliwo, które jest fioletowe? Dlaczego zebrałem w tej chwili apteczkę? To jest pytanie, które się...
To jest po prostu panika, nie? To jest po prostu panika. Jak ja widzę kolor jasno-niebieski, który się pojawia na moim ekranie, i nie jest to ani pasek tutaj, ani gwiazdka tutaj, ani nic z otoczenia. I to jest coś poruszającego się widzę, to ja po prostu spamuję spację, żeby wystrzelić wszystkie rakiety. Dobra, rozwalam was. Ciebie też. Was też, chociaż... No dobra, rozwalę was. Podjeżdżam tu na górę. Gościu nasz umiera, ten nasz ziomek. Może być ciężko. Ta, jeszcze strzelaj w niego, super. Bałem się przez moment, że on się nie że się zaklinował. Dobra, jedziemy. Czy to jest szok? Okej. Wszystko jest opanowane na razie. Ja też się staram jeszcze być opanowany. Chociaż wychodzi jak wychodzi, że parę minut temu zrzuciłem z siebie słuchawki, jakbym co najmniej usłyszał wybuch nuklearny na posesji sąsiada. By się to widzieli po prostu, to byłby ubaw, nie? Ja tak spanikowałem wnet. Dobra. Skupmy się jeszcze trochę na tej grze, chociaż zaraz będzie moment, gdzie się szok pojawia. Ziomek zaraz dostanie jakąś apteczkę. Mam nadzieję przynajmniej taką. Może ja będę na razie jechał prze... <clears throat> Czego mi brakuje? Czego brakuje? Swoją drogą bardzo fajnie wyglądają te koła nowe. No bo fajnie wyglądają, nie? Jak jadę do przodu, to one się tak przechylają, jak do tyłu, to się tak przechylają. Mega fajne, mega fajnie dopatrzone to jest. Plus też nie ma większych, żadnych praktycznie problemów z tym, żeby... Chociaż wiesz co, nie, bo ja się boję, że ten dźwięk się zbaguje. Dobra, narażam uszy. Już się dźwięk zbagował, a bardziej muzyka się zbagowała. Muzyki nie ma. O kurde, pojawił się.
Ale swoją drogą takie, to jest jak ASMR teraz, słyszycie to? I tak pu, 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 pu. ASMR. ASMR. Ej, ale ASMR jest, nie? Cisza i nagle pu, pu, pu tylko słychać. Zaraz nie będzie tylko pu, pu, pu słychać, tylko nieco głośniejszy dźwięk niż pu, pu, pu. Ten konwój nie nadąża za mną, jakbym chciał go ulepszyć mu speeda. No i armor w sumie... Mimo tego, że on wcale nie ma mało tego, że wcale nie ma problemu na razie z armorem, to i tak mu oddam tą apteczkę, bo ja tym bardziej nie mam problemu z armorem, tym bardziej, że wiem, że potem będzie tak, że praktycznie cały damage z jakiegoś powodu będzie... Trzecia część jest super! Resetujemy gierkę w takim razie. A nie mogę gry zresetować. Mhm. Klikam Alt F4 jak coś. Jeszcze raz klikam Alt F4. Okej. Także to byłoby na tyle, jak chodzi o dzisiejszy odcinek, z tego co rozumiem, bo gra mi chyba nie pozwoli dalej jechać. Znaczy no jechać to na pewno nie, ale jak klikam Alt F4 i... Raczej nawet nie zobaczycie tego odcinka. Okej, ej, widzicie? Let's go, dobra. Nie urwało odcinka. <laughs> Byłem pewny, że urwie odcinek już. Dobra, czekajcie, odpalam Dead Paradise 3 jeszcze raz. Jakie to jest głośne. Jakie... Czemu? Czemu? Przepraszam was za wasze uszy. Ja w tytule obiecuję, dam disclaimer. Dam disclaimer w tytule, obiecuję, że dźwięki są być może nieco za głośne dla osób nieco bardziej wrażliwych. Na czym stoimy? Ach tak. Wiecie co, może już w tym momencie zakończę dzisiejszy odcinek. I tak się za dużo już tutaj stało. Spróbuję zrobić ten jeden level. I liczę, że to będzie do przejścia tym razem. I że się nie zbaguje gra.
Jeśli ktoś grał w tą grę, to niech mi napisze, czy czwarta część też tak wygląda. Jeżeli czwarta część tak wygląda, możemy już powiedzieć otwarcie, że kończymy serię z Dead Paradise. Okej. Że kończymy serię z Dead Paradise. Mam nadzieję, że część czwarta jest nieco bardziej zbalansowana i dopracowana pod względem wszystkiego w zasadzie. Na pewno w tytule dam disclaimer, bo to, co się tutaj dzieje, w ogóle jakieś głośne wrzaski, jakieś szoki, które po prostu sprawiają, że boli mnie głowa i dostaję migreny. Dokładnie. To nie jest coś, co ja bym chciał przeżywać cały czas. Więc w tytule macie disclaimer, jak nie na miniaturce wielki czerwony napis. Uwaga! Nie otwiera, nie włączać, nie ma, nie miej słuchawek na sobie teraz. Wcześniej się tutaj zbagowała gra. Teraz widzę, że już jest nieco lepiej. Rozwalamy go. Czy ja mogę naszemu ziomkowi przekazać apteczkę? No jedź. Tylko powoli, bo ja bym chciał, żebym był pierwszy, ale tylko wtedy, kiedy powiedzmy są sami przeciwnicy przed nami, żebym to ja dostał damage, a jak się pojawi apteczka, to go... Poświęciłem swój słuch, żeby on wziął apteczkę. A jakbym tą belkę... A, ja chciałem tą belkę tak na tył przestawić, że jak szok we mnie wjedzie, to żeby belka blokowała. Albo te? Dobra, to rozwalam na to od razu. Jestem zbyt silny. Może i samochód mam silny, ale brakuje mi w tej grze jednego. Możliwość ulepszania w tym samochodzie. Ewentualnie możliwość ulepszania słuchawek antystresowych, które sprawiają, że prawie nic nie słyszysz. To mi się przydało. Albo na przykład w ten sposób, żeby szczelne były... Okej, myślałem, że to szok. W ten sposób, żeby szczelne były wszystkie ściany tego czołgu, żeby żaden szok mnie nie ogłuszył. Dobra, idziemy. Udało się na szczęście powstrzymać w miarę cały damage, który miał lecieć na ziomka naszego i sprawić, żeby on jakoś przeżył. I przy okazji zebrać 3 gwiazdki i w zasadzie nie stracić słuchu. Więc to są dla mnie 3, dobrze mówię? 3 spore sukcesy. Dobra, odbieramy sobie achievementy i to na pewno już nie gram, nie będę grał tego jeszcze jednego poziomu dzisiaj. O kurde, wydaje mi się, że to trzeba zrobić.
Robimy to. Bierzemy go i mamy wszystko na maksa? A statystyki? Aha! Nienawidzę tej części. Nienawidzę tej gry. Kupiłem auto, nawet nie sprawdziłem statystyk. Chociaż mam wrażenie, że mi się nawet nie wyświetlały. Wszystko w tym aucie jest gorsze. Wszystko. I powiecie, no spoko. No bo to podstawowy upgrade, nic nie ma. Nie ma tutaj upgrade'ów. Tu nie ma upgrade'ów. A więc to byłoby na tyle, jak chodzi o dzisiejszy odcinek z Dead Paradise 3. Mam nadzieję, że wam się <laughs> Co ja gadam? Pewnie, że on się nie podobał. Mi też się nie podobał. Łapki w górę. Chociaż rozumiem też, jak będą łapki w dół. Subskrypcje. Nie zmuszam. Wyjątkowo. Mile widziane. I widzimy się w następnym odcinku za 2 dni. Do widzenia.